Witam Was w drugim odcinku poradników z Lightworksa. Dzisiaj pokażę Wam, jak obsługiwać podstawowe efekty w Lightworksie, jak obsługiwać zakładkę VFX. Między innymi pokażę Wam dzisiaj, jak dodać napisy do filmu, jak zmienić kolory w filmie, color correction dodać, jak usunąć zielone tło, tak, green screen, chroma key ogólnie i jak animować te efekty. Dobrze, więc włączamy naszego Lightworksa. Mogę stworzyć nowy projekt na przykład. Tak, wpisujemy tutaj oczywiście jak zwykle różne klatki, żeby nie było potem problemów z materiałami. Create, tworzy nam się nowy projekt. Tutaj mamy log, który nam się nie przyda, jak już mówiłem, edit. Bierzemy sobie, co nam potrzebne z folderu, w którym mamy filmy, przeciągamy na sekwencję. Następnie klikamy w VFX i mamy tutaj już nasz projekt otwarty. I co my w tym projekcie będziemy robić? W tym projekcie na początek pobawimy się color correction, tym bardziej, że już jest zainstalowane od razu, bo ma taką śmieszną właściwość w Lightworks, że on jest tutaj od razu i co prawda nie widać zupełnie, bo jest ustawiony na 0 tak jakby, ale od razu jak zmienimy cokolwiek w tym color correction, w tym panelu, możemy zmienić na przykład nasycenie kolorów, saturation, kilka procent, to już od razu pojawia nam się tu różowy kwadracik symbolizujący color correction, czyli od razu te color correction nam się aktywuje. Dobrze, więc omówię teraz te wszystkie suwaki. Mamy saturation nasycenie, tak, gamma. Ciężko mi to przetłumaczyć na polski, po prostu gamma, tak, zwiększa tak jakby jasność, ale trochę inaczej niż brightness, niż jasność sama w sobie. Kontrast, no to chyba nie trzeba tłumaczyć, zwiększa kontrast. No, jasność. A to w sumie jest takie samo jak gamma, nie wiem, głupi jestem, może tego nie rozumiem, ale bardzo podobnie działają te suwaki. Tu po lewej mam jeszcze balans. Tu można się głównie white'em pobawić, czyli w ten sposób wpłynąć na obraz, że możemy sobie wybrać. Ale zdecydowanie łatwiej jest zrobić to na przykład w zakładce RGB, gdzie możemy po prostu zwiększyć ilość koloru w tym filmie. Czyli na przykład jeżeli chcemy, żeby film był bardziej czerwony, możemy zrobić. I teraz będzie czerwonawy taki. I oczywiście każdy z tych działa inaczej trochę, jak widać. Ale ja polecam po prostu się pobawić tymi słuchawkami. A ja polecam pobawić się tymi suwakami, zapoznać się, który co robi.
Bo to po prostu jest fajna sprawa. HSV to jest kolejna fajna rzecz. Najbardziej stąd interesuje nas saturation na scenie, tak? Gamma. Ciężko mi to przetłumaczyć na polski, po prostu gamma, tak zwiększa tak jakby jasność, ale trochę inaczej niż brightness, niż jasność sama w sobie. Kontrast, no to chyba nie trzeba tłumaczyć, zwiększa kontrast. No, jasność. A to w sumie jest takie samo jak gamma, nie wiem, głupi jestem, może tego nie rozumiem, ale bardzo podobnie działają te suwaki. Tu po lewej mam jeszcze balans. Tu można się głównie white'em pobawić, czyli w ten sposób wpłynąć na obraz, że możemy sobie wybrać. Ale zdecydowanie łatwiej jest zrobić to na przykład w zakładce RGB, gdzie możemy po prostu zwiększyć ilość koloru w tym filmie. Czyli na przykład jeżeli chcemy, żeby film był bardziej czerwony, możemy zrobić. I teraz będzie czerwonawy taki. I oczywiście każdy z tych działa inaczej trochę, jak widać. Ale ja polecam po prostu się pobawić tymi słuchawkami. A ja polecam pobawić się tymi suwakami, zapoznać się, który co robi. Bo to po prostu jest fajna sprawa. HSV to jest kolejna fajna rzecz. Najbardziej stąd interesuje nas saturation.
Q.
Value to jest taki gamma, tylko że mocniejszy. Po prostu można zrobić praktycznie cały biały obraz. Najbardziej interesuje nas saturation, które już omawialiśmy, tylko że to saturation jest mocniejsze, czyli można dać po prostu o, takie wręcz deep fried. I to się może <laughs> przydać komuś, kto robi memy, nie mam pojęcia w sumie. Jak przesuniemy saturation w drugą stronę, to mam też obraz czarno-biały, tak? Więc można też tego efektu gdzieś użyć i na przykład zrobić taki z większym kontrastem, taki czarno-biały film. O, taki efekt czarno-białego filmu. O, coś takiego. Ale najbardziej interesujący jest właśnie ten efekt. Nawet nie chcę go wymawiać. Ponieważ potrafi nam te kolory zmienić. W sensie zielony zamienić na jakiś inny. O, to jest efekt często używany taki w filmach. I on jest o tyle zabawny, że pozwala na animację, w sensie każdy z tych efektów pozwala na animację, ale w tym szczególnie ta animacja jest fajna, bo można zmieniać kolorki z czasem. I robiłem takie filmy, które się zmieniały z czasem, na przykład w tym filmie użyłem tego efektu, że te kolory tak skaczą śmiesznie. Przydało mi się akurat, żeby zrobić taki efekt epilepsji. <laughs> Jak ktoś lubi, można tego użyć w jakichś montażach. No dobrze. Więc chciałem jeszcze pokazać to, Że te efekty wszystkie, one są gotowe już, one są wbudowane, tak jakby. Każdy z Was tą zakładkę powinien mieć w tym miejscu. Ale jak dodać efekt, którego nie ma? Otóż klikamy prawym, zresztą to też chyba można usunąć. Nie można. Nie można usunąć, jak widać. No to zabawnie. Klikamy prawym na wideo. Add. Nie wiem, czy będziecie mieli wszystkie efekty co ja, bo możliwe, że tu nie odinstalowałem jakichś pluginów, ale większość powinniście mieć. Macie tutaj o różne właśnie takie efekty. I na przykład możemy sobie kliknąć color correction drugie włączyć. Albo color temperature. I to możemy osiągnąć color correction, ale temperature jest wygodniej, bo o, ciepło, zimno, tak jest, łatwiej. Usuniemy to sobie, czyli prawym remove. Pokazałem Wam na początku ten chroma key właśnie dlatego, że będziemy robić green screen. Jeżeli ktoś chce ładnie wykluczować siebie albo coś z green screena, to czasami przydałoby się jednak podkręcić kilka efektów. Więc za chwilę pokażę, jak to zrobić. Jeszcze pokażę Wam też, jak animować efekty, ale po kolei. Więc jak usunąć green screena? Wchodzimy sobie w te efekty add, key i mamy green screen i chroma key. Green screen ogranicza się tylko do koloru zielonego, a chroma key to jest taki green screen, tylko że dla każdego możliwego koloru możemy sobie dostosować, więc chroma key jest bardziej rozbudowany, ale green screen jest wygodniejszy, bo już od razu jest bliżej tego, co chcemy osiągnąć. Sklikamy sobie green screen i ten preset nie działa najlepiej z moim green screenem. Mój green screen też nie jest idealny, to inna sprawa, więc musimy sobie go ładnie rozłożyć. Musimy sobie wziąć to, rozszerzyć trochę, ale to nie zmieni tak dużo. Najważniejsze jest dla nas, żeby było to żółtawe. W sensie w moim wypadku, tak, wasz green screen może być trochę inny. I o, to też nas interesuje. O, jeszcze trochę rozszerzę. I mamy teraz całkiem ładnie wykluczowany ten green screen. Teraz jak ja się pojawię, nie wycina mnie jakoś bardzo. To mi kawałek spodni wycina, ale to dlatego, że schowam na chwilę ten green screen. Że mam po prostu te spodnie robią mi się zielone od green screenu i dlatego średnio da się cokolwiek z tym zrobić. Oczywiście można teraz chwilę pogrzebać, żeby to poprawić, ale niewiele już można z tym zrobić. Możemy co najwyżej próbować. O, mówię teraz spodnie się pojawiły, ale od razu też kropy się tutaj pojawiły. Mi się wydaje, że tak może być. Dobrze, więc możemy teraz na przykład niżej położyć jakiś obrazek.
Tak, dodajemy ścieżkę wideo prawym na czerwony. Add video. Przesuwamy, o Jezu, już jedną dodałem. Przesuwamy sobie na wyższą ścieżkę tą z green screenem. Następnie możemy sobie z edita zaimportować obraz, na przykład, nie wiem, taki, tak. Importujemy go. Przeciągniemy sobie go gdzieś. Tylko nie wiem, czy to nie no właśnie. Lightworks ma raka pod tym względem, że na przykład kiedy mamy jakiś efekt nałożony przedtem, a potem dodamy drugi film, on po prostu dał czarny. Nie wiem, dlaczego nie chce dać tego. To jest nielogiczne, ale Lightworks tak działa. Więc co musimy zrobić? Musimy usunąć ten efekt i zrobić to samo drugi raz. Add green screen i z powrotem to samo, czyli rozszerzyć te pasy, to też rozszerzyć, to też. I proszę bardzo, mamy te Tokio, czy co to tam jest, mamy włączone. I zamiast green screena mamy Tokio. Oczywiście to <laughs> będzie wyglądało bardzo głupio, ale już Wam pokazałem, jak to wygląda. Możemy też oczywiście poprawić na przykład saturation moje. O, możemy sobie kontrast zwiększyć. Tylko że teraz to już działa też na ten obraz Tokio, nie wiem dlaczego, bo teoretycznie zmieniam tylko ten. No ale Lightworks to Lightworks, jest nieintuicyjny i nic z tym się nie da zrobić. Dobrze. Pokazałem Wam już, jak green screenować, jak chroma keyować. Teraz pokażę Wam, jak animować. Otóż usunę sobie teraz na szybko tego chroma keya. Właśnie green screen występuje tu pod nazwą chroma key, tak? No bo to tak właściwie jest chroma key. Remove chroma key. Już mamy z powrotem nasz film. I jak sprawić, żeby na przykład te kolorki tak migały? Otóż każdy efekt w Lightworksie, a przynajmniej większość chyba, ma ten zegarek przy sobie i możemy kliknąć ten zegarek, żeby włączyć animację. Więc na przykład ja wejdę tu, włączę ten zegarek i wtedy pokazuje nam się tutaj, o, wtedy pokazuje nam się tutaj klatka kluczowa, bo tutaj na dole pokazuje nam się, jakie miejsca są kluczowe. I pomiędzy tymi punktami jakby Lightworks będzie starał się dążyć do efektu, będzie tak przechodził płynnie pomiędzy jednym a drugim. Więc jak tu mam normalnie jeszcze, w miarę, To jak widać zmieniam kolor. Teraz jestem zielony. Teraz już niebieski.
Widać mnie całego? A lampkę widać? Zobaczmy.
No, widać.
Janek fajnie robię.
Dobra. Dobra, teraz cicho.
No więc to jest całkiem zabawny efekt. Możemy też dać bardziej gwałtowny, tak jak ja w tamtym teledysku, czyli na przykład tu jest tak, a już tu jest o tak. I wtedy tu nam się gwałtownie zmieni. O, widać? I w ten sposób możemy absolutnie wszystkiego dopiąć. To wyłączę jeszcze ten efekt, w sensie jak jest animowany i klikniemy zegarek, wyłączymy ten zegarek, to wtedy efekt zazwyczaj nam się usunie, co jest też całkiem wygodne, a możemy włączyć z powrotem. O, te ustawienia nam się zapisały. Tu dalej będę fioletowy. Możemy tak zrobić z absolutnie każdym efektem. Możemy dać saturation zwiększające się, czyli tu jest normalne. Tu może jest na przykład odrobinę niższe, żeby się pojawiła ta klatka po prostu. A tu już będzie takie olbrzymie. To też nam się szybko zwiększy.
Ja odsunę.
Wiesz, że to jest
O, widać chyba ten efekt. I ostatni efekt, jaki miałem dzisiaj pokazać, to jest dodawanie napisów. Jak dodać napisy? Otóż napisy dajemy w ten sposób, co wszystkie inne efekty. Add, add, tekst. Tutaj mamy crawl, roll, titles. Głównie nas interesują. Więc crawl i roll to są po prostu napisy animowane. Tylko nie zauważyliście tego teraz. Ja sobie zrobię cięcie, delete, delete, cięcia. Mam krótki materiał, to teraz zauważycie różnicę. Roll przeskakuje sobie przez ekran
nagrane.
w ten sposób. Teraz sobie to usunę. Crawl z kolei też przelatuje, tylko że poziomo.
Nagrane.
No właśnie.
O. A jeżeli nie chcemy tych napisów w ten sposób, możemy dodać sobie po prostu klasyczne napisy bez żadnej animacji, titles i możemy sobie tutaj wszystko spersonalizować. Tak, możemy wpisać tu cokolwiek. Możemy zrobić to różną czcionką, tak. Możemy zwiększyć rozmiar. Możemy przezroczystość zmienić. I jak na przykład możemy też dodać taki fajny efekt, że tu jest Obraz taki, o taki. I on powiedzmy znika w ten sposób. Zobaczmy, jak to wygląda.
Nagrane.
A, bo jeszcze tam na końcu była klatka normalna. No to tym razem zrobiliśmy tak, że ten napis zmniejsza się i się powiększa.
Nagrane.
Jeżeli chcemy, żeby zniknął na końcu, no to musimy sobie tutaj też ustawić minimum i teraz on zniknie.
Nagrane.
No właśnie o tym.
W sensie, no nie zniknął, bo jest troszeczkę widoczny jeszcze, ale można nad tym popracować, żeby to był naprawdę bardzo fajny efekt. Więc w ten sposób dodajemy napisy i mamy tutaj jeszcze wiele innych rzeczy. Mamy na przykład, możemy zrobić, żeby ten napis był pochylony, pogrubiony. Tutaj więcej rzeczy, kolor zmienić możemy. Można wpisać też kod koloru po prostu. Pozycję możemy zmieniać i to nam się bardzo przyda, bo o, teraz mogę sobie zmieniać dowolnie. Mogę też ustawić zegarki i wtedy tekst będzie animowany. To znaczy tu jest taki, a tu jest tu, to on wtedy jeszcze przeleci.
Nagrane.
O, tak przeleciał. Mamy shadow. Shadow jest enabled teraz, to żeby wam pokazać go bardziej. On jest taki malutki. Zróbmy go większego, w sensie bardziej oddalonego. Teraz widać bardziej ten cień. To jest fajny efekt. Delikatność tego cienia może być taki twardy, może być taki rozmazany. Outline to jest krawędź. No outline możemy też włączyć. Teraz mamy czarną taką czcionką. To jest prawie jak z mema w sumie. Biały wystarczy zmienić na kolor na biały. W ten sposób możemy biały zrobić. Wyłączyć cień. I mamy dosłownie jak czcionką z mema. No i efekty in, fade, typewriter. Typewriter jest fajnym efektem, bo napis się pisze sam.
Nagrane.
Tylko teraz tego nie widać, więc wyłączę to, włączę to. O, będzie się pisał sam.
Nagrane.
No właśnie o tym.
No, tylko nawet się nie zdążył napisać. Możemy zmienić frames na 1 i teraz się szybko napisze.
Nagrane.
No, taki efekt. Możemy zrobić uciekając, w sensie ten efekt odchodzenia tego napisu jako fade out. Wtedy on tak wyparuje.
Nagrane.
No właśnie o tym.
O, to jest bardzo fajna sprawa. I to by było na tyle z dodawania do color correction, z dodawania napisów i z dodawania green screena, w sensie usuwania green screena, tak właściwie. No i też z animacji tych efektów. Mam nadzieję, że to w miarę klarownie wytłumaczyłem. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do pytania w komentarzu, będę starał się odpowiadać. Czasami nie dostaję powiadomień, <laughs> więc przepraszam, jeżeli nie odpowiem od razu, ale postaram się jak najszybciej.
I to był mój poradnik z Lightworksa. Chciałbym Wam jeszcze przypomnieć, jak się eksportuje na wypadek, gdyby ktoś nie widział poprzedniego filmu. Zaznaczamy, co chcemy wyeksportować. W innym wypadku wyeksportuje się wszystko, a wydaje mi się, że wygodniej jest tak zaznaczyć po prostu, bo wtedy wiem, co się eksportuje. Nie wyeksportuję przez przypadek czarnego tła na przykład. Następnie klikamy prawym na ten czerwony marker. Eksport. Darmowe jest tylko, w darmowe dostępny jest Vimeo, YouTube, polecam YouTube. I niestety tylko do rozdzielczości 720p, no bo to jest darmowa wersja, w płatnej można nawet do 4K. Wydaje mi się, że powinni to zmienić, bo kiedyś też się nie dało do 820, tylko jakichś niższych, a teraz już się, w sensie już kilka lat się da, więc może kiedyś to zmienią. I tutaj ustawiamy ilość klatek, może mieć nawet 60 klatek, ale to warto wiedzieć po prostu, w ilu klatkach jest ten materiał, z którego montujemy i wyrenderować. Ja zazwyczaj renderuję w 25. Marked section możemy ustawić wszystko, wtedy się wszystko wrenderuje tak, ale polecam marked section. Folder, sobie tutaj wpisujemy ścieżkę folderu, nazwa, start, to się nam powinno szybko wrenderować. Tak jak mówiłem, się szybko wrenderowało. Mamy teraz tutaj, o, w folderze film. Film wygląda tak.
Grany.
No właśnie.
Grany.
No właśnie. To jest cały film. No. Dziękuję za uwagę.